Halo, halo, witajcie serdecznie w świecie Minecrafta. Tak, bo tutaj dzisiaj będziemy walczyć o życie. Minecraft, nowy świat. Jak widzicie, tutaj będzie miał wielkość trzydzieści dwa na trzydzieści dwa e, bloki. Zaraz wam oczywiście wszystko e, ładnie, dokładnie opowiem, ale jeżeli będziecie chcieli następne odcinki z tej serii, oczywiście zostawcie kciuka w górę, wtedy będę wiedział, że e, właśnie chcecie te odcinki, a naprawdę seria zapowiada się bardzo ciekawie, ponieważ tutaj chodzi na końcu o to, żebyśmy na końcu, e, Boże, ciągle na końcu mówię, zabili Ender Dragona. Czyli musimy, e, już w ogóle stworzę może nową mapę i wam wszystko pokażę, co będę tak się rozdrabniał. Dobra, czekajcie. Tworzy się ta mapa. E, tutaj oczywiście na razie bloków nie widzimy, co najwyżej księżyc, ale poczekajmy, aż się wygeneruje mapa. Dobra, generujcie, okej, dobra. Wow! Ała, dobra, słuchajcie, patrzcie, wygenerow- wygenerowała nam się e, mapa z gliną tutaj. E, tak więc musimy z tej mapy wziąć to, co potrzebne. E, tutaj widzę, że mam tylko co najwyżej mogę wziąć patyki na początek, no bo mm, nie, nie przekopię się na dół, jeżeli nie mam kilofa, tak? Tak więc będę na razie tylko zbierał e, patyki. Zaraz w ogóle przeczytam e, tutaj o co... E, a, po prostu tam było napisane, że tam za nami są... Wow! Tu gdzieś jest zombie pigman. Czekajcie to, tak więc... E, dobra, słuchaj... Tu, zombie pigmenie, co ty tutaj robisz? Możesz mi powiedzieć? No właśnie tak, ty. E, dobra, słuchajcie, możemy teleportować zawsze się do huba, czyli e, do tego głównego pokoiku, ale najpierw muszę nazbierać patyki. Dobra, słuchajcie, ta mapa akurat była słaba. E, i... O Boże, czemu ja chciałem wpisać hub? Tutaj mamy oczywiście e, teleport to hub. E, hub, nie hub. Chyba hub, nie? E, I tak, musimy wygenerować kolejną mapę, ponieważ na tamtej mapie nic nie mieliśmy, tak więc muszę znaleźć taką mapę, która będzie... E, oczywiście te mapy nigdy się nie zapisują, zawsze będziemy musieli robić nową mapę, czyli nie możemy tam sobie zrobić domku i tak dalej. E, I tutaj... Wow, o! Dobra. E, jak widzicie, mam tutaj Ender Chesta. Dobra, słuchajcie, ale mam to, co najważniejsze, to mam drewno. I z tego drewna oczywiście też będę mógł zrobić crafting. No niestety, nie, w sumie te półeczki się przydadzą. No, raczej tego e, Ender Chesta nie wezmę, e, ale na pewno będę musiał zrobić normalną skrzynię.
E, tutaj woda jest. Normalną skrzynię i tą skrzynię będę musiał zrobić e, właśnie w tym hubie, w tym głównym pokoiku, ponieważ tylko tam będę mógł odzyskać itemy, jeżeli na przykład zginę, bo jak zginę, to tracę wszystko. Tak więc trzeba o tym pamiętać. O, tutaj nawet węgiel mamy. Ym, na każdej wyspie, znaczy na tej, na tym świecie, na po środku, tu gdzieś pająk był, po środku na dole jest skrzynia. Tak więc, yy, kurde, dosyć głębokie to. Ile to będzie miało? Yy, I w tej skrzyni może być na przykład zbroja, yy, albo inne tam, o, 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 inne tam rzeczy. Yy, tak więc na pewno w jednym odcinku się nie, nie zmieścimy, jeżeli o to chodzi. E, pająki będą mogły nas dopaść, tak więc dlatego będzie trzeba wszystko e, przemyśleć z głową, czy, od, czy już odpuścić i wracać do huba, żeby tam sobie e, zatrzymać itemki, czy jednak e, grać dalej na tej mapie, aż e, e, dojdziemy do tej dolnej skrzyni. Dobra. E, oczywiście będzie mi potrzebny też cobblestone. Cobblestone, dlatego mam tutaj kilof. Kilka tego kobla będę naprawdę potrzebował. Wow, już chciało mnie coś zabić, widzicie? Już chciało mnie coś zabić. E, naprawdę według mnie świetna mapa, świetny pomysł w ogóle na mapę. Tak więc e, trzeba o tym pamiętać, że właśnie to był świetny pomysł, prawda? Pajączku? Prawda, prawda. E, wydaje mi się, że tutaj w ogóle węgiel wezmę, bo... E, dobra, zrobię szybko sobie od razu e, kill off. Nie wiem, co ten pająk teraz <laughs> robi. Halo? Wszystko w porządku? Oczywiście jest dzień, to te pająki mnie na razie nie będą tykać, ale przyjdzie tylko noc, to będziemy się normalnie ewakuować, bo tutaj są różne, nie tylko pająki czy tam zombiaki się będą respić. Tutaj właśnie jak widzieliśmy wcześniej, zombie pigman może nam się zrespić. Możemy też e, stworzyć świat netherowy nawet. I wtedy właśnie będziemy mieli tam różne, no jasno, e, różne mo moby i tak dalej. Dobra, słuchajcie, czy ten pająk do mnie idzie? Chyba nie. E, Ender Chesta? Ender Chesta nie da się wziąć takim kilofem, prawda? E, ale mam za to tutaj żelazo. Tak więc żelazo na pewno się przyda. Słuchajcie, nie wiem jak to będzie, jak ja będę musiał iść zabić smoka. Co ty za mną chodzisz? Eee, właśnie nie wiem co to będzie.
E, musimy zebrać monumenty, czyli jak to zbierzemy, to wtedy o, o, otworzy się portal do endu. Ja zaraz wam w ogóle pokażę, jak te monumenty wyglądają. E, ale to najpierw, najpierw idziemy... Czy tylko jedno żelazo tu było? Mogę jeszcze co najwyżej... Aj. Co najwyżej mogę tutaj jeszcze trochę węgla zebrać. Słuchajcie, będzie na pewno mi potrzebna, e, potrzebne dużo tego drewna. Domków żadnych nie musimy budować, tak więc... Pająk się jakiś <laughs> zabił! O kaktusa! <laughs> e, ale oczywiście półeczki też weźmiemy. Półeczki też weźmiemy, ponieważ... Czekajcie, zrobię sobie... Gdzie ten crafting jest? Czy ja go wziąłem? Wziąłem, tutaj jest. Mm. Nie mamy już patyki. Zrobię sobie od razu siekierę. No i miecz na pewno. Albo nie, jak mam siekierę, to po co mi miecz? Dobra, siekiera oczywiście więcej e, zadaje obrażeń. Tak więc jest git. Dobra, piękne półeczki. I co, lecimy na dół, czy tworzymy nową mapę? Wiecie co? Yy, ja to zawsze coś fajnego na dole będzie, tak więc ja bym stworzył nową mapę znowu. Dobra, lecimy i tutaj dam sobie od razu crafting yy, i zrobimy sobie... Co sobie zrobimy? Oczywiście skrzynkę. Skrzynię zrobimy. Patrzcie, tu są te monumenty, czyli musimy znaleźć obsydian, to, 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 to i wtedy nam się otworzy e, portal. Nie wiem, czy tylko je tutaj trzeba postawić, czy jak. Zobaczymy później. E, dobra. Kobla. Tak, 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 oczywiście. Dobra, tutaj tylko te podstawowe sobie narzędzia zostawię. E, Okej. I możemy lecieć i tworzyć kolejny świat. Zobaczymy, jaki świat teraz em, będę miał. Trochę już noc jest. No, czy to dzień idzie? To dzień czy noc? Chyba dopiero noc idzie, nie? A nie, dobra, już się zres- e, zrestartowało. Okej. Wow, mamy tutaj brzuski, no proszę. Piękne brzuski, czyli e, ten świat obdarzył nas w drzewa na szczęście. Muszę nazbierać tego drzewa, bo naprawdę e, będzie mi potrzebne do robienia kilofów pierwsze, do robienia e, mieczy, no i do innych tam jakichś. Dobra, ale też tak bez przesady, żeby za dużo tego nie było. O nie, tutaj jest...
Dobra, walczymy z nim. Czemu tutaj Blaze jest? Ej, bo ty latasz, to jest w ogóle niesprawiedliwe, okej. Nie, ja myślałem, że tylko jeden. Wracamy do huba, dobra. Bo bym zginął i bym um, stracił to wszystko. No nie, no ta, fajny świat tam był. Ale mam pałeczkę Blaze'a, tak więc na potkę na pewno też się przyda. Okej, nie mam za dużo życia. Ale nic nie szkodzi chyba, nie? Yy, tak jak mówiłem, raczej się w jednym odcinku nie zmieszczę, ponieważ to naprawdę tutaj dużo czasu będzie trzeba na to poświęcić. Yy, dobra, tutaj nie mam chyba za jakieś fajne rzeczy. Tutaj cobblestone jest, ale... Mm, czy serio tutaj nic nie ma? Na pewno będzie nam potrzebny gravel. Yy, bo jak będę... Będzie trzeba zapalniczkę robić. W ogóle smoka to będziemy mogli łóżkami pokonać. Co, co o tym sądzicie? Pokonać smoka łóżkiem? Myślę, że to fajne. Fajne by było. Eee, może pójdziemy do dna, co? Idziemy do dna. Gdzieś tu po środku tak mniej więcej powinno, powinno być... Gdzieś tu się wkopiemy najwyżej. Tylko żebym nie zginął, bo... Uuu, kurde! Ja nie mam czym wykopać. Nie, patrzcie, diament. Dobra. Czekaj, bo tu może być... No nie, no diaks, a ja nie mam czym wykopać, nie? Ajajajajajajajajaj. Kurde. Dobra, tam. Damy sobie jakoś radę. Tu, o nie, tutaj możecie nic nie widzieć. Następny diament, no nie, no ja się normalnie zabiję. Dlaczego to tak działa? Halo? Kopiemy w dół, w dół, w dół, w dół, dół, dół. trzydzieści dwa na trzydzieści dwa to ma, tak? Czyli jeszcze trochę musimy pokopać. Dobra, pod siebie najwyżej pokopię. O, jednak. Dobra, tu jest pełno diaksów. Gdzie są? Kurde, byśmy musieli jakoś dłużej ko- Ja się zabiję normalnie, nie? No po prostu, co to ma być? Wszędzie diaksy. Hmm, czy ja mam na pewno jasność na full? Mam jasność na full. No patrzcie, no co za wyspa! O, przebiłem się.
No nie, no widzicie to. No ale gdzieś tu powinna być... Chyba jednak nie znajdziemy, wiecie? Bo powinno być e, gdzieś ta skrzynia, ale ona jest e, jakoś na środku. No co, nie wykopię diamenta tym kilofem, no. A zostawiłem, a jak wrócę, ja już tutaj nie wrócę. Jak pójdę na huba, to nie wrócę. Ale dobra, no musimy iść na tego huba, bo tam jak są diaksy, to zapewne nie będzie żelaza. E, dobra, oczywiście musimy sobie nowy kilof zrobić. To będzie na pewno potrzebne. Okej. Elegancko, tak więc e, create new, new world. Tworzymy nowy świat i zobaczymy, co nam teraz e, się wygeneruje. Czy to będzie coś dobrego? Czy jednak coś niedobrego? Wow! Soul Sand i drewno. No cóż, tego się nie spodziewałem tak naprawdę. Nikt się tego nie spodziewał. No Jezu, jeszcze po tym Soul... O, tutaj mamy kolejne półeczki. W, Ender, w Ender Chestie tak w ogóle nic nie mam. Mm. Słuchajcie, no... Nie wiem, czy warto kopać tam w dół. Kopiemy w dół? Sprawdzając, co tam jest? Czy w ogóle coś tam jest? Tam chyba nic nie będzie. Wow, zombiak, co ty tu robisz? Dobra, nie wiem, co ten zombiak sobie myślał. Zapomniałem itemu schować, nie? Zapomniałem po prostu itemów schować. Koń tu jest! Koniku! Czy on tu jest? Czy tu... No nie! Wracam, wracam! Jezu, ledwo. Ledwo! Dobra, tutaj sobie schowam wszystko. Elegancko. Patyczek też. I tworzymy nową mapę znowu. Aj, to nie będzie takie łatwe. Myślałem, że to w sumie łatwiejsze będzie. Że się zmieszczę w dwóch odcinkach? A jednak chyba będzie trzeba więcej zrobić. Zobaczymy. Wow, dobra. Nether. Mm, ale glowstone w ogóle mi nie będzie pot- Nie, będzie mi potrzebny. Jeżeli będę chciał jakąś potkę zrobić, to będzie na pewno potrzebny. Więc kilka glowstone'u. Żeby... Żeby się czuł właśnie potrzebny. Tylko fajnie, że ja mam... Mm, tak mało życia, nie? Sobie nie, nie zregeneruję niczym. Ja mam pomysł. E, jako, że ryzykujemy teraz, dużo ryzykujemy. Jako, że to się i tak szybko kopie, Tu możemy zaryzykować. Kwarc. Kwarc to mi nie będzie potrzebny. No nie, dobra, skończył już mi się kilof. E, zaryzykujemy i poszukamy tego. No po prostu poszukamy tej skrzyni, o której wam mówiłem. Dobra, tu jest blok, który mi nie będzie raczej potrzebny. Hmm. Dużo ryzykujemy, bo wiecie, kolejny blok. To mi nie będzie potrzebne, no. Kurde, by się przydało taka, taka skrzyneczka, gdzie, gdzie są zbroje i tak dalej. Hmm, ale raczej nic z tego, tak mi się wydaje. Na ten kwarc co najwyżej mogę sobie expić. Czekajcie, które mamy koordynaty? Yy, trzydzieści dwa na trzydzieści dwa było, tak? Czyli szesnaście. Lecimy na szesnaście, żeby było... Którą to stronę? To? Dobrze idę? Dobra. Yy, tu szesnaście. Tak. Yy, tu mamy dwadzieścia cztery, czyli muszę iść w tą stronę. I zobaczymy, i będziemy mieli jeszcze y, żeby było. Bo nie wiem, czy to jest dokładnie na środku tak naprawdę. Już mi się kilo kończy, no nie no. Eee, czekajcie, mamy siedemnaście, będziemy mieli, teraz szesnaście jest? Nie, teraz jest szesnaście. I jeszcze... Eee, tak. No i tu nic nie ma, dobra. Ale wiem, że są te skrzynki właśnie gdzieś. Tylko nie wiem dokładnie gdzie. O, tutaj raczej nie będzie, no. Chyba muszę po dwa kilofy brać, wiecie? Ło, już mi się skończy. No dobra, uciekamy stąd. Tutaj oddamy, nie wiem, netherrack może coś, może się kiedyś przyda. Nie wiem, mm, drewno. Oj, będzie serio chyba jeszcze więcej niż myślałem tego drewna potrzeba, bo co chwilę będę robił nowe kilofy. E, jeszcze kobla mi proszę dać. Mm, gdzie tu kobel jest? Cztery? Nie, sześć. Okej. Raz, dwa. Raz, dwa, dobra. Kolejne dwa kilofy gotowe. Tylko może ja po prostu umrę, bo mam mało życia strasznie. Czy ja mogę wpisać kill? Dobra, mogę. I będę miał full. Dobra, mam full H P, tak więc jest elegancko. Yy, dobra. Klik. Tworzymy kolejny świat. Kolejny nad kolejnymi. Ła, się walłem w mikrofon. Znaczy walłem w mikrofon, a nie, a nie się w mikrofon, bo się w mikrofon. Wow, tutaj mamy kolejny jakiś świat bardzo dziwny. Hmm. No dobra, węgiel. Zawsze się przyda, bo to będzie trzeba na pewno nie jedną rzecz przepalać. A przecież drewnem nie będę przepalał, prawda? Dokładnie tak. Drewnem przepalanie to nie jest nic fajnego. Dobra, tutaj jeszcze trzeba.
Będę musiał poszukać serio tych skrzynek, ale to może jednak tych, e, te skrzynki będę szukał, jak e, już coś będę miał, jakiś lepszy ki, e, kilof czy coś, bo z tym kilofem tutaj... Dobra, tutaj też raczej nic nie będzie, tak mi się wydaje. Przynajmniej z tego co widzę, to nic tutaj fajnego nie ma. E, tak więc lecimy i robimy kolejną mapę. Klik. Okej. Co teraz nam e, wygeneruje się? Zobaczmy, czy coś, co mieliśmy już, czy jednak... O, o! To tutaj to już mieliśmy. To już mieliśmy, ale to nie znaczy, że znowu nie możemy tego mieć. E, dobra, idę w dół. Zobaczymy, może jednak jakoś mi się uda znaleźć. Dobra, jak spadnę gdzieś do lawy, to najwyżej, no. Cóż poradzić? Nic się nie poradzi. Hmm. Pamiętam, że te skrzy... A, no te skrzynki gdzieś na dole powinny być. Nie wiem gdzie dokładnie. Może ktoś z was wie w ogóle, gdzie takie skrzynie mogą być dokładnie. Jakieś koordynaty na każdej mapie. Czy są te same, czy nie? Bo ja już nie wiem normalnie. Wydawało mi się, że na środku. Coś tutaj tupie. Chyba slime. A potrzebny jest nam slime block, czyli to on nam na pewno się przyda. Owieczka, dobra, owieczka też się przyda, bo chciałem z łóżek robić przecież yy, te... Pokonywać smoka, tak? A nie, to nie jest slime, o nie, ale dobra, też się przydasz. No nie, no chyba, że nic z ciebie nie wyleciało, to już się wtedy nie przydasz. No tam większy jest, tak więc... Chociaż exp będzie, ale ja i tak zginąłem to. Z góry! O Jezu, nie trafiłem. Okej. Owieczka. Dzięki. Czemu te owce na hita padają? Dobra, tutaj też nie ma nic ciekawego. W ogóle tu powinno coś pisać. Mm. Behind you can find the monument. Eee, jak, no właśnie, jak skończę te monumenty, e, to zbierać to ten. Jak znajdę wszystkie, to po prostu e, otworzy się ten portal. Mam mięsko, można zjeść od razu. Oj, chyba coś nie działa. <laughs> Mogę jeść w nieskończoność. O, jednak nie, myślałem. Dobra. Tutaj też już byliśmy. Hmm, dobra, to pokopiemy się do... Tu gdzieś, nie wiem gdzie w sumie. Może to tutaj gdzieś się pokopiemy. O, tutaj jest takie fajne miejsce w sumie.
Że można się wkopać. Serio, ta skrzynia tak by mi się przydała, ale nie wiem kompletnie, na jakich koordynatach one się e, tam robią. Tutaj węgiel, węgiel też się przyda. No i cóż, słuchajcie. Będziemy już e, kończyć. Kończyć, tak. Em, jeżeli chcecie następny odcinek, nie zapomnijcie napisać komentarza i zostawić kciuka w górę. U, jest! Wiedziałem! No wiedziałem, jak będę chciał zakończyć. Patrzcie! I co tutaj? No nie, no. Jaja sobie robicie. Jej, szukam, a tu takie coś tylko... Nie. Drewno chociaż wezmę. I na jakich kordach to jest? Mm, dwadzieścia dziewięć, siedemnaście, dwadzieścia dwa. Ciekawe, czy inne też tak są. Czy jednak to wszystko losowo jest? Dobra, drewno sobie wezmę. I chyba możemy dokończać odcinek, tak? Dobra, tak więc dzięki serdeczne, że byliście ze mną. Jeżeli chcecie oczywiście następny, to właśnie nie zapomnijcie kciuka, o kciuku w górze. Tak więc pa pa! Żegnam was! O Jezu. O, o, o tak. Pa pa!